Cześć kochani, tutaj Dorota z Look for Books i jak mówiłam, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem polecajek prezentowych. Tym razem coś dla srok okładkowych, więc jeśli kogoś macie, kto marzy po prostu o tym, żeby mieć piękną książkę, no to mam kilka tutaj propozycji dla Was. Oczywiście, słuchajcie, wszystkie książki butikowe z wydawnictwa Albatros, każda jest przepiękna, przepięknie wydana. W poprzednim filmiku mówiłam Wam o książce trzynasta opowieść Diane Setterfield, gdzie każdą książkę, zobaczcie, macie z obwolutą, ale oprócz tego tą obwolutę można ściągnąć i zobaczcie, jaka to jest piękna książka, twarda oprawa. Prezentuje się, słuchajcie, rewelacyjnie na półce z książkami, a dodatkowo te wszystkie pozycje z serii butikowej z wydawnictwa Albatros, no to są książki niepowtarzalne. Ta akurat trzynasta opowieść, to już o niej Wam opowiadałam wielokrotnie. Opisuje, jak los połączył dwie kobiety. Jedna jest bardzo znaną pisarką, inna spisuje jej biografię, ale mamy tutaj gotyk, mamy tutaj stary zamek, mamy tutaj tajemnicze historie, mamy relacje między bliźniakami, między rodzeństwem, mamy morderstwo, mamy mnóstwo tajemnic, mamy piękne opisy, piękny język i mnóstwo, mnóstwo emocji. Więc jeśli lubicie takie powieści grozy, albo kogoś macie, komu chcecie, kto, kto lubi tego typu książki, no to gorąco Wam polecam tą powieść na prezent. Tak jak mówię, jest przepiękna i na pewno się spodoba, tak jak mówię, tej osobie. Kolejną z serii butikowej, którą polecam, ale może jak jesteśmy już przy Diane Setterfield, to pokażę Wam wcześniejszą, czyli to w zasadzie jest trzynasta opowieść, była wcześniej, ale u nas w Polsce się ukazały w innej kolejności. I to jest Była sobie rzeka, Diane Setterfield. Też zobaczcie, patrzcie, ona jest z takimi złoceniami, przepiękna, a dodatkowo O, zobaczcie, jak ściągniemy obwolutę, to tutaj Wam pokazuję. Książka wygląda o tak. Jest ze żłobieniami, jest ze złoceniami. Brzeg mamy oczywiście z tłoczeniem, była sobie rzeka. Dodatkowo zobaczcie, jak wygląda zaraz po otwarciu. Oczywiście jest twarda oprawa. No i również mamy tajemniczą historię, mnóstwo niedopowiedzeń, książka pełna emocji, więc oprócz tego, że ktoś otrzyma przepięknie wydaną książkę, czyli będzie ładnie wyglądała mu na półce, to myślę, że też będzie miał wielką, wielką przyjemność z czytania. Więc to jest kolejna pozycja, którą Wam polecam dla srok okładkowych, jeśli macie. Yy, trzecia, też z serii butikowej, to jest moja kuzynka Rachela, autorki słynnej Rebeki i Ptaków, muza Alfreda Hitchcocka. Również zobaczcie, przepięknie wydana. Zobaczcie te kolory. I tutaj, no, to jak została też w środku wydana, więc no, kolejna z książek butikowych, która jest przepiękna, a dodatkowo jeśli macie osobę, która lubi piękne okładki, piękne wydania i historie takie mm, gotyckie, mroczne, e, thrillery, no to ta książka będzie bardzo, bardzo trafionym prezentem dla tej osoby. Kolejna, również butikowa i również gotycka, to jest Milczący Zamek Kate Morton. Przepiękne również wydanie. Zobaczcie, również kolorowe, ze złoceniami w środku. O, zobaczcie, twarda oprawa. No przepiękne po prostu są te wydania. O. I tutaj również gotycka historia. Mamy tutaj zamek, mamy tutaj oczywiście więzy jakieś rodzinne, tajemnicę rodzinną, odkrywanie tej tajemnicy, e, historia, która e, no, sięga kilkudziesięciu lat wstecz. Gorąco y, polecam właśnie dla takich osób, które lubią takie tajemnice rodzinne, takie sagi rodzinne umiejscowione w takim właśnie zamku, pełne tajemnic, pełne jakichś też zbrodni sprzed lat i dodatkowo, tak jak mówię, piękne wydanie. Więc kolejna tego typu powieść. No i ostatnia, może już nie tak należąca do takich gotyków, thrillerów i tak dalej, czyli to jest pieśń o Achillesie Madeline Miller. Zobaczcie, jakie one są wszystkie piękne. Wszystkie są w podobnym klimacie, czyli takie złotawe, z takimi elementami. O, i zobaczcie, o, tu, no przepiękne są te, każde z tych wydań jest przepiękne. To jest historia oczywiście tragicznej miłości Achillesa, tak, historia sprzed lat, ale jest to Madeline Miller trochę tą historię zmodyfikowała. Czy na plus, czy na minus, no to tu już przekona się czytelnik, według mnie na plus. Bardzo ciekawa pozycja, więc jeśli macie kogoś, kto lubi literaturę klasyczną, a jednocześnie chciałby poznać coś innego, no to polecam pieśń o Achillesie dla tej osoby i będzie miał dwa w jednym, czyli taką ambitną literaturę i piękną, piękną okładkę i piękne wydanie. Więc kolejna propozycja na prezent. I teraz już kończymy serię butikową. Nie mam wydań, ale jeśli macie osobę, która uwielbia literaturę klasyczną, obyczajową, czyli powiedzmy Jane Austen, no to całą piękną serię ma wydawnictwo Świat Książki i to też możecie zobaczyć. Tam też są właśnie podobne, takie jak seria butikowa, tego typu wydania, albo takie mają z okładką taką jedwabistą albo skórzaną, więc bardzo takie limitowane wydania też się świetnie nadają na prezent dla takich srok okładkowych. Ja akurat nie mam Wam do pokazania, ale tak jak mówię, możecie zobaczyć. Jeśli natomiast jest ktoś, kto e, lubi fantastykę, oczywiście Dune, e, okładka z obecnego wydania Duny, ta okładka filmowa średnio mi się podoba i to wydanie. Natomiast świetne według mnie jest to wydanie komiksowe Duny, powieść graficzna, księga pierwsza Franka Herberta, więc jeśli macie kogoś, Kto chciałby mieć takie piękne wydanie Diuny, ale w formie powieści graficznej, no to polecam. Tutaj z wydawnictwa akurat Rebis, też w twardej oprawie, bardzo ładnie wydane i na pewno się spodoba. Kolejne takie, no to są wszystkie w zasadzie części, czyli jeśli macie kogoś, kto znowu lubi literaturę obyczajową, ale też jest taką sroką okładkową, to tak jak Wam powiedziałam, jeśli klasyka, to Jane Austen i wydawnictwo Świat Książki, a jeśli coś innego, to polecam w zasadzie całą serię Siedem sióstr Lucindy Riley. Tu akurat mam Zaginioną siostrę, czyli ostatni z tomów. Też pięknie wydany z wydawnictwa Albatros. To, to jest coś pomiędzy twardą oprawą a miękką, ponieważ jest to usztywniona taka okładka. Bardzo ładnie wydana. Wnętrze symbolizuje, tutaj raczej nawiązuje do tych plejad, do nieba. Wszystkie są, czyli jeśli całą serię nawet kupicie, to każdy jest podobny tom, tłoczony. Tutaj są takie też żłobienia, więc bardzo ładnie też wygląda to na półce z książkami. Więc polecam całą serię. Kolejna, jeśli też ktoś lubi taką literaturę obyczajową i piękne okładki, no to dla mnie też taką piękną okładką i dla srok takich okładkowych to jest Wyspa Wiktorii Hislop oraz druga część. Powieść obyczajowa, w zasadzie saga rodzinna nawiązująca do historii wyspy Spinalonga, ostatniej wyspy, gdzie była kolonia trędowatych w Europie, na Krecie. Bardzo, bardzo ciekawa i myślę, że się spodoba no, każdej osobie, która uwielbia literaturę obyczajową, która uwielbia historie rodzinne, uwielbia krajobrazy, fajne opisy, no i tak jak mówię, piękne wydania. To też się ta książka, myślę, spodoba.
I już zbliżamy się do końca z takich pięknych wydań. Oczywiście polecam też Wielką Pandę i Mały Smok Jamesa Norbury'ego z wydawnictwa też Albatros. Twarda oprawa. No to wydanie jest tak piękne i ta książka jest tak piękna. To jest, powiem Wam, no, no moja najukochańsza książka tego roku. Ale myślę, że się spodoba no, większości osób. Na to też polecam. I chyba jeśli chodzi o takie piękne okładki, to już zbliżamy się do końca. Ostatnia, która według mnie jest bardzo ciekawa, to jest z historii też obyczajowych, to jest Spotkajmy się zanim przyjdzie zima. Saga historyczna Zbigniewa Zborowskiego, fajnie tłoczona. Tu jest w formie monety, ponieważ historia dotyczy złamanej monety. Tutaj wiadomo, historia gdzieś tam dwojga małżonków miłosna. Bardzo też ciekawie tak wykonana, ponieważ dotyczy to przełomu tam dziewiętnastego dwudziestego wieku, więc też jest wydana w podobnym właśnie stylu. Ja mam od mojej babci niektóre takie książki z tamtego okresu, to właśnie one były w podobny sposób wydawane, czyli robiona tak obwoluta, czasami były tutaj skórzane, więc bardzo mi się to podoba. No i okładka jest twarda, historia jest niesamowita, taka saga historyczna, saga rodzinna. Możemy poznawać i losy naszych bohaterów, ale też różne historie dziejowe, więc myślę, że spodoba się większości osób, które lubią tego typu sagi historyczno-rodzinne z wątkiem tam właśnie historycznym w tle. To tyle, jeśli chodzi o historię, o okładki. Ładne i ładnie wyglądające na półkach. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. A kolejny to już zapowiadam Wam kryminały i thrillery. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.